Witam wszystkich. Pokażę Wam, jak w łatwy sposób odnowiłem starą balustradę deskami kompozytowymi. Tak wyglądała przed odnowieniem. Zwykła, stara, pordzewiała, nudna balustrada. Najpierw zacząłem od wyczyszczenia balustrady z rdzy, zabrudzeń innych, starej farby, jakichś zacieków. W tym celu przygotowałem odpowiednie narzędzia, które widzicie obecnie na zdjęciach. Widzimy tutaj, jak wyszlifowałem górną poręcz. Zrobiłem to do takiej gołej stali. Chciałem, żeby nowa powłoka farby była stosunkowo gładka, no i wyglądała jak nowa. Następnie zabezpieczyłem podkładem antykorozyjnym. Jest to podkład dwuskładnikowy epoksydowy, używany do samochodów. Do montażu desek wymyśliłem, że przyspawam takie uchwyty. O, w tym miejscu, no i w tych, gdzie widzicie wyszlifowaną stal. W tym celu wykorzystałem kątowniki. Były one trochę grubsze, bo miały około 4 mm. Następnie je przeciąłem na pół, na zgięciu, a następnie znowu na pół. Tu widzimy już przyspawane 56 sztuk. Spawałem zwykłą spawarką elektryczną, elektrodą. Pewnie lepszy efekt wyszedłby spawarką metodą TIG, no ale takiej nie posiadam. Przyspawane uchwyty również zakonserwowałem tym samym epoksydem, co resztę barierki. Następnie wszystko wyszlifowałem papierem ściernym o gradacji 240. Wyszlifowałem również podkład epoksydowy, aby był bardziej gładki. Następnie przystąpiłem do malowania już farbą. Był to kolor brązowy mat. Robiłem to takim małym wałkiem, jak widzicie. Dlaczego? Gdyż uważam, że malowanie wałkiem trochę ładniej wygląda niż malowanie pędzlem, ale może to też zależeć od umiejętności fachowca. No, ja wolę wałkiem. Wiadomo, jak będziecie malować poręcz okrągłą, no to trochę będzie gorzej wałkiem może, to wtedy trzeba będzie użyć pędzla. No ale ja tu miałem typową kwadraturę koła. A tu już widzimy efekt po pomalowaniu. Zadowolony jestem z farby, bo wyszedł taki satynowy efekt.
Mamy deski, mamy odpowiednie narzędzia, piłę, ukośnicę, działamy i montujemy. Najpierw musiałem zmierzyć kąt, bo ta balustrada nie była taka prosta, aby później odpowiednio dociąć już deski kompozytowe. Najpierw dociąłem na wymiar taką deskę, następnie wyciąłem pod odpowiednim kątem. U mnie był to kąt 22,5 stopnia. No to przykręcamy pierwszą deskę. Deski przykręcałem od góry, dlatego że góra poręczy była prosta, a dół nie za bardzo. Tutaj widzimy, jak przykładam tak ręką po prostu do góry poręczy. Następnie flamastrem zaznaczam otwory przy uchwytach i wiercę otwory wiertarką z wiertłem o średnicy 8 mm. Panie, ale pan zasłaniasz cały widok. Weź pan tą rękę. Nie widzimy, jak wierci pan. Chyba coś pękło. A nie, to wióry. No kolankiem jeszcze zasłoń. Przepraszam za statystę. No i przykręcamy pierwszą deskę. Warto podkreślić, że dokręcając deski kompozytowe należy zachować umiar. Zbyt mocne dokręcenie śruby powoduje, że deska może pęknąć. Dlatego zachowajcie ostrożność. Wymyśliłem, aby śruby nie były widoczne, aby je zamoczyć w farbie, tak żeby główka była koloru deski. Od zewnętrznej strony balustrady nałożyłem takie plastikowe zaślepki na nakrętki. I tak montowałem następną deskę, kolejną i następne deski też w podobny sposób montowałem. Z tym, że przy tych długich deskach pomagałem sobie stolarskimi zaciskami. Było znacznie wygodniej. Widzimy tu też, że zachowywałem takie delikatne przerwy między deskami, aby nie zbierała się tam woda. No i balustradę mamy skończoną. Tak to wyszło. Ocencie sami.
A tak wyglądało to z zewnątrz. Takie deski można montować albo od wewnętrznej, albo od zewnętrznej strony, jak to woli. No i tak oto dobiegliśmy do końca tego odcinka. Mam nadzieję, że mogłem Wam w czymś pomóc. Jeżeli macie jakieś pytania, zadajcie je w komentarzach, a ja Was serdecznie pozdrawiam.